Ciastka z szerszeniem, nowym przysmakiem na Tajwanie. Ciastka księżycowe to tradycyjne wypieki towarzyszące obchodom tradycyjnego festiwalu środkowo-jesiennego na Tajwanie. W tym roku będzie można spróbować czegoś kompletnie nowego. Jedna z piekarni oferuje ciastka z szerszeniem oraz larwami szerszenia w środku. Właściciel piekarni mówi, że ciastka z szerszeniem są kruche, słodkie z lekko kwaśnymi larwami w środku. Jeden z naszych kolegów z redakcji postanowił ich spróbować. Szerszeń smakuje jak chrupiąca, smażona krewetka. Larwa smakuje jak pasta z fasoli. Ma też lekko alkoholowy i owocowy posmak. Właściciel sklepu wyjaśnia, że larwy po ugotowaniu lądują w rumie. W zasadzie smakuje nieźle i gdybym nie wiedział, co jest w środku, pewnie nie odczułbym różnicy. Jedno ciastko kosztuje około dziewięć złotych. Jedynie dwa tysiące sztuk będzie dostępnych w sprzedaży. Odważyłbyś się spróbować?